Na tej lekcji zaprezentuję metody automatycznego wypełniania komórek arkusza seriami danych. Kolejną bardzo przydatną i często wykorzystywaną w pracy z Excelem funkcją jest możliwość automatycznego kopiowania formuł. W obu przypadkach wykorzystywany jest uchwyt wypełnienia, który znajduje się w prawym dolnym rogu zaznaczonej komórki. Formułę znajdującą się w kopiowanej komórce można szybko powielić do następnych komórek. Excel zadba o prawidłowe zaadresowanie komórek w skopiowanych formułach. W zależności od sposobu adresowania komórek Excel w docelowych komórkach umieści odpowiednie formuły. W Excelu wykorzystywane są dwa sposoby adresowania komórek. Adresowanie względne oraz adresowanie bezwzględne. Adresowanie względne charakteryzuje się tym, że w zapisie adresu komórek nie występują inne znaki niż nazwy kolumny i nazwy wiersza. A oto przykładowe adresy względne. Na przykład komórka o adresie B cztery, C siedem, A piętnaście, D dwadzieścia dwa. Adres względny ma jedną ważną własność. Jeżeli kopiujemy wzór zawierający adresy względne, to adresy te zostaną automatycznie uaktualnione w zależności od tego, do jakiej komórki zostaną skopiowane. W adresowaniu bezwzględnym zarówno przed nazwą kolumny, jak i wiersza adres zawiera znak dolara. Nie ma to żadnego związku ze znakiem waluty amerykańskiej. Adresami bezwzględnymi będą zatem adresy na przykład takie jak B cztery, C siedem, A piętnaście, D dwadzieścia dwa. Należy zauważyć, że przed literą kolumny i za literą kolumny znajduje się znaczek dolara. Adresy tego typu pozostają niezmienione w wyniku kopiowania. Używa się ich tam, gdzie każda kopia wzoru powinna się odwoływać do tej samej wartości umieszczonej w określonej komórce arkusza. Pokażę teraz, w jaki sposób kopiować formuły z zastosowaniem adresowania względnego. Wskażę kursorem myszy komórkę o nazwie C dziewięćdziesiąt trzy i nacisnę raz lewy przycisk myszy, aby aktywować tę komórkę. Komórka została zaznaczona. W komórce tej znajduje się formuła C dziewięćdziesiąt jeden plus C dziewięćdziesiąt dwa.
Czyli jest to suma tych dwóch komórek C dziewięćdziesiąt jeden i C dziewięćdziesiąt dwa. Chwycę teraz za uchwyt wypełnienia, aby skopiować formułę do kolejnych komórek w poziomie. W tym celu wskazuję kursorem myszy uchwyt wypełnienia, który znajduje się w prawym dolnym rogu komórki. Naciskam i trzymam wciśnięty lewy przycisk myszy. Następnie przeciągam do kolejnych komórek w poziomie i zwalniam lewy przycisk myszy. Operacja ta spowodowała skopiowanie formuły na pozostałe komórki. Spójrzmy, jak wyglądają kolejne komórki. Klikam teraz w komórkę D dziewięćdziesiąt trzy i w tej komórce znajduje się formuła D dziewięćdziesiąt jeden plus D dziewięćdziesiąt dwa. Klikam w kolejną komórkę, w komórkę E dziewięćdziesiąt trzy. W komórce tej znajduje się formuła E dziewięćdziesiąt jeden plus E dziewięćdziesiąt dwa, czyli komórka ta plus poniżej. I tak samo będzie w przypadku kolejnych komórek, do której formuła została skopiowana. W przypadku ostatniej będzie to G dziewięćdziesiąt jeden plus G dziewięćdziesiąt dwa. Powtórzę teraz to ćwiczenie, zaznaczając komórkę K dziewięćdziesiąt jeden i tym razem dokonam kopiowania w pionie. Wskazuję kursorem myszy i naciskam raz lewy przycisk myszy, aby zaznaczyć komórkę K dziewięćdziesiąt jeden. W komórce K dziewięćdziesiąt jeden znajduje się formuła I dziewięćdziesiąt jeden razy J dziewięćdziesiąt jeden. I dziewięćdziesiąt jeden razy J dziewięćdziesiąt jeden. Wskazuję kursorem myszy uchwyt wypełnienia. Naciskam i trzymam wciśnięty lewy przycisk myszy i przeciągam tą formułę na resztę komórek. Zwalniam lewy przycisk myszy. Spójrzmy, jak wygląda na przykład ostatnia komórka. W ostatniej komórce znajduje się formuła I sto razy J sto, czyli jest to iloczyn tych dwóch komórek. Kliknę teraz jakąś komórkę tutaj w środku i mamy tutaj formułę I dziewięćdziesiąt pięć razy J dziewięćdziesiąt pięć.
Czyli komórka I dziewięćdziesiąt pięć, ta, którą zaznaczyłem, razy J dziewięćdziesiąt pięć, czyli komórka sąsiednia, co dało wynik dwadzieścia pięć. Przedstawię teraz, w jaki sposób kopiować formuły z zastosowaniem adresowania bezwzględnego. Ćwiczenie będzie polegało na tym, aby zamienić pensję w złotówkach na pensję w euro. Następnie skopiować formułę na pozostałe komórki. W tym celu zaznaczę komórkę o adresie D sto szesnaście. Wprowadzanie formuły zacznę od wprowadzenia znaku równości. Wskazuję teraz pierwszą komórkę, która weźmie udział w tej operacji, czyli wskazuję i naciskam raz lewy przycisk myszy na komórkę D sto piętnaście. Wprowadzę teraz znak dzielenia i kliknę w kolejną komórkę z wartością kursu euro, czyli komórkę D sto trzynaście. Naciskam klawisz Enter. Jak można zauważyć, mamy już pensję w euro po przeliczeniu na euro. Skopiuję teraz tą formułę na pozostałe komórki. Wskazuję kursorem myszy uchwyt wypełnienia, naciskam i trzymam wciśnięty lewy przycisk myszy, przeciągam na pozostałe komórki, zwalniam lewy przycisk myszy. Pojawił nam się błąd. Spójrzmy, dlaczego tak się stało. Tutaj mamy formułę, którą wprowadziłem, D sto piętnaście dzielone na D sto trzynaście, czyli wartość w złotówkach dzielone na kurs euro, co nam dało pensję w euro. Tutaj w komórce E sto szesnaście mamy formułę E sto piętnaście, czyli pensja w złotówkach, dzielone na E sto trzynaście. W kolejnych komórkach mamy F sto piętnaście dzielone na F sto trzynaście, czyli de facto dzieli tutaj w komórce, w której nie ma żadnej wartości. Aby rozwiązać ten problem, należy zastosować adresowanie bezwzględne, ponieważ adresy tego typu pozostają niezmienione w wyniku kopiowania. Używa się ich tam, gdzie każda kopia wzoru powinna się odwoływać do tej samej wartości umieszczonej w określonej komórce wiersza. W tym celu zaznaczę ponownie komórkę D sto szesnaście, nacisnę dwa razy lewy przycisk myszy albo klawisz F dwa, aby edytować tę komórkę. Edytować również mogę tę komórkę, klikając w pasku formuły.
Aby zastosować adresowanie bezwzględne, przed literą D i za literą D muszę wstawić znak dolara. Znak dolara wstawia się kombinacją klawiszy Shift i klawisza z cyfrą cztery. Klikam teraz za literą D i również naciskam kombinację klawisza Shift i F cztery. Naciskam klawisz Enter. Skopiuję ponownie tą formułę na pozostałe komórki w poziomie. Wskazuję kursorem myszy uchwyt wypełnienia, naciskam, trzymam wciśnięty lewy przycisk myszy, przeciągam na resztę komórek. Zwalniam lewy przycisk myszy. Spójrzmy, jak wygląda teraz zaadresowanie komórek. Kliknę w drugą komórkę, czyli E sto szesnaście. W tej komórce znajduje się formuła E sto piętnaście dzielone na D sto trzynaście. E sto piętnaście dzielone na D sto trzynaście. W kolejnej komórce mamy również poprawnie wprowadzoną formułę F sto piętnaście dzielone na D sto trzynaście. F sto piętnaście dzielone na D sto trzynaście. No i w ostatniej mamy również poprawnie wprowadzoną formułę. Powtórzę teraz to ćwiczenie, klikając w komórkę K sto czternaście. Samodzielnie skonstruuję właściwą formułę, która obliczy wartość pensji w dolarach. Będę się tutaj odwoływać do wartości kursu dolara umieszczono, która jest umieszczona w komórce K sto jedenaście. Aby przeliczyć pensję w złotówkach na pensję w dolarach, należy komórkę J sto czternaście podzielić przez komórkę K sto jedenaście. Wskazuję kursor myszy i klikam w komórce K sto czternaście. Wprowadzam znak równości. Klikam w pierwszą komórkę, która weźmie udział w tej operacji, czyli J sto czternaście. Wprowadzam znak dzielenia i klikam teraz w komórkę z kursem dolara, czyli K sto jedenaście. Przed literą K i za literą K wstawię znak dolara. Nacisnę teraz klawisz Enter. Zaznaczę ponownie komórkę K sto czternaście i skopiuję tą formułę do kolejnych komórek w pionie. Wskazuję, naciskam, trzymam wciśnięty lewy przycisk myszy, następnie przeciągam kursor na pozostałe komórki w dół. Zwalniam lewy przycisk myszy.
Pensja w złotówkach została przeliczona na pensję w dolarach. Kliknę teraz w jakąś komórkę, na przykład w K sto dziewiętnaście i spójrzmy, czy zgadza się nasza formuła. J sto dziewiętnaście dzielone na K sto jedenaście. Czyli komórka, której wartość jest dwa tysiące czterysta dwadzieścia, dzielone na komórkę z kursem dolara, czyli dwa przecinek dziewięćdziesiąt siedem. Zaznaczę na przykład ostatnią komórkę teraz. J sto dwadzieścia dwa dzielone na K sto jedenaście. I tutaj również poprawnie została wprowadzona formuła.